Siemano, proszę Państwa, zobaczmy, co tam się działo na głównej postaci przez ostatnie miesiące. Powiem też o dalszych planach zarówno tą postacią, jak i tą na refugi i będzie też info o strumykach. A tu jeszcze wykres, jak rozwijał się kanał w zeszłym roku pod względem subów. Skok był wyraźny, gdy ruszyła seria od zera. Jak pewnie widzieliście na filmiku z Timiry, spadło z niej kilka kolejnych itemów, w tym Turtle Amulet, i choć nie miałem go i mogłem go sobie zostawić, to jednak wolę zbierać na bardziej potrzebne E Q. Z huntów to kilka razy wybrałem się na Rootlingi, spoko miejscowa na wyższy level, ale bardziej przeszedłem się, jak kumplowi brakowało eka, bo uprzedzając pytania, czemu nie ekspię, to nie widzę w tym sensu, bo po pierwsze nie chce mi się umawiać z ludźmi na expa i grindować codziennie po dwie trzy godziny, bo jak już kiedyś mówiłem, i tak ktoś może mnie w moment ścignąć, jak kupi se jeden i pół k level na bazarze, a postacie i tak są własnością Cipsoftu, więc ja gram sobie for fun, a jedyne, co może mnie zmotywować, żeby kiedyś tam sobie wbić na przykład tysiąc dwusetny level tą postacią, to niewątpliwie nowy ekwipunek, który jednak jest mega drogi. Jak widać, nadal nie mam żadnego Sanguine itema, a obecnie żeby kupić Razora i Legi, to trzeba wydać ponad sześćset K K i co prawda mógłbym sprzedać te ceki, które mam jeszcze z halabardy, żeby sobie ułatwić, ale nie widzę na razie sensu, żeby nie psuć sobie zabawy z profitowania. Zresztą trochę przesadzone są ceny, szczególnie tych legów, żeby pozbywać się wszystkich te ceków, chociaż czasem kusi, szczególnie jak widać, że z bossów nic nie leci. No a ile mi jeszcze kasy brakuje, to zaraz zobaczycie sceny z profitowania i sprzedaży luta i na końcu pokażę aktualny stan. Na double lucie, czyli dawno temu, jeszcze w październiku, chodziłem sobie na W Z osiem i tu wychodziło wtedy cztery, cztery kropka dwa K K balansu, a łącznie z przerwami dziesięć K K wpadło po dwóch godzinach i czterdziestu sześciu minutach. Wybrałem się też dla testu na Fairwaya, gdzie odpaliłem duplexa, dodatkowo preję na luta, chociaż ten na Hellflyera akurat useless, ale chyba i tak był za free. Na start minus trzy K K balansu po użyciu potki, ale ja miałem ją kiedyś z areny, więc można tego nie liczyć. Po trzydziestu minutach potka się zwróciła, gdyby przyjąć, że ją kupiłem, a po godzinie balans pokazywał dwa kropka osiem K K, czyli można powiedzieć, że na double lucie z prejami wyszło tu niecałe sześć K K w godzinę. A po dwóch godzinach, gdy skończyły się preje, to można powiedzieć, że łącznie ponad dziewięć i pół K K do przodu, czyli może nie jakiś super wynik jak na double loota i jednego duplexa, ale to był mój pierwszy pełny hunt na Fairwayu i szczerze średnio mi się podoba bicie tego respa ekiem, na pewno przyjemniej byłoby na plagu, ale nie wiem, czy kupować tego Razora i na przykład tam zacząć profitować, tylko wtedy ten czas zbierania na legi znacznie się wydłuży. Możecie pisać, co wy byście wybrali jako pierwsze, czy Razora, czy legi, może też taką ankietę odpalę. No i jeszcze żółwie Marapur sobie pobiłem na tamtym evencie, tam bez prejów i nawet bez charmów i po godzinie dwa kropka dwa K K na plusie, też bardzo profitowa miejscowa, ale jakoś jak miałbym bić coś pod profit, to chyba wolałbym takie miejsca, gdzie nie trzeba się bawić sam presem, czyli właśnie Plaxil na Feru albo Warzone trójka, ale tam też chyba przydałby się Razor, czyli w sumie kolejna miejscowa, gdzie mógłbym go używać, także może jednak skusi mnie ta broń. A tu kolejny huncik na W Z osiem i tak miałem poustawiane charmy, to jeszcze było przed update'em charmów.
No i przejdźmy do podablowej sprzedaży loota. Tu z samych ultimate'ów, które nagromadziłem przez nawet nie wiem ile czasu, weszło ponad trzynaście K K. Sprzedaż u Augustina zacząłem od kosztowności, najpierw sztabki złota o wartości prawie sześć K K, a resztę możecie zobaczyć w przyspieszeniu. Reszta to jakieś Giant Swordy i inne typowe rzeczy do Gina. Poza tym wystawiłem na market tysiąc Might Ringów.
Tell me, have we met, have we met on a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Heard it from a friend that you spend and you're running out. Take it now. Tell me, have we met, have we met on a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Messages you send to what end? You're hiding now. Why the doubt?
I co ciekawe, równiutko po roku, bo widzę, że jest to scena z jedenastego października, ale dwa tysiące dwudziestego czwartego, zauważyłem, że ktoś mi wysłał paczkę, więc nieźle się zawieruszyła. Dzięki bardzo i również pozdrawiam, jak to oglądasz. Do tego jeszcze esencje sprzedane, przedmioty do Librariana oraz ringi wystawione na market. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja jeszcze nigdy nie wylociłem żadnego złota ze zboostowanego bossa, akurat z Ratmirala czy z Despora, którego widzicie, to w ogóle nigdy nic mi nie spadło. Tak więc te bossy to jedna wielka tragedia. Tutaj jeszcze Hatred zboostowany i jak zwykle nic. Tu jeszcze scenka z Fiendishem po drodze na Braina, no i Yasir, do którego mam aktualnie jeszcze parę Smoldering Eye'ów na sell, czy jakieś rzeczy z Braina, więc jeszcze kilka K K wleci.
Red flicker by your side.
A tutaj Zamulosz i Mitmach, za które dzięki dla Laresa i Kadricza poszli ze mną, bo akurat brakowało mi kilku punktów do kolejnego procenta boss bonusu i wtedy, czyli pod koniec listopada, wpadło mi dwieście jeden procent. Poza tym czasem grave'y były robione, jednak teraz wolałbym skupić się na lipkowych bossach, bo tam jest lepszy profit i poza tym potrzebuję je do bostiarki, więc jak ktoś chce je porobić na Celeście, to na strumykach możemy się pobawić, zresztą jakieś feru bossy, goldy i grave'y jak najbardziej też. A tu kolejny zboostowany Ratmiral i jak zwykle to samo. Na początku grudnia miałem dwieście osiemnaście K K, bo sprzedałem ten Turtle Amulet, a tu śmieszna sytuacja na magmie, gdzie każdemu z trzech teamów brakowało jednej osoby. Tu jakaś scenka z finału lipki, no i zacząłem w końcu robić Ichgahala. Na razie mam siedem ubitych i po miesiącu jego bicia wrzucę podsumowanie, albo może prędzej jakiś szybki tutorial z tego bossa, jeśli potrzebujecie. Boss jest prosty, tylko droga jest nieciekawa, wyraźnie gorsza niż na magmę, szczególnie jak nie ma się dobrego E Q. No a bossa jak widać można nawet z takim śmiesznym E Q wybiegać, nawet na garliku się da, ale nie ma co oszczędzać. No tu akurat nawet ringa zapomniałem przepiąć po drodze, a to bardzo ważne. No i mógłbym wrzucić podsumowanie z kolejnego miesiąca bicia magmy, ale mi się nie chce, bo to żałosne. Jak już wylociłem jakiś item po roku, to znowu wart dwadzieścia K K, Za tyle go sprzedałem, żeby się nie denerwować, bo ktoś przebijał cenę. No i dam wam protipa, jak chcecie, żeby coś wam leciało z bossów, nie róbcie bosstiary, tylko zmieńcie sobie nick na Melvin Bloodrain. Pozdrowienia dla tego pana, on już chyba trzy armory wylocił i helmet i w ogóle jak pobrałem te jego screeny, to nagle po trzech dniach cokolwiek mi poleciało, więc coś musi być na rzeczy. Już wszystko pięknie zgłoszone do Cipsoftu, także teraz czas, żeby to biedny youtuber się dorobił. A tu scena z dwudziestego stycznia i dobity ostatni potrzebny smok, który dał mi dwieście dwa procent bonusu. Ominąłem znowu Morgarota, którego brakuje mi jednego, ale na szczęście te punkty ze smoków wystarczyły do kolejnego procenta. Tylko co z tego, jak to nic nie daje. A tu jeszcze przed weekendem posprzedawałem trochę kosztowności, tego ringa dla M S-a i trochę tokenów. Wystawiłem też Golden Boots za sześć K K, jakby ktoś chciał kupić. No i gdy one się sprzedadzą, plus jakieś tam jasirowe, to można powiedzieć, że mam trzysta K K. A co dalej będzie się działo, to będziecie mogli zobaczyć na streamach, bo filmiki są zbyt czasochłonne. Jak montuję, to też siłą rzeczy nie profituję, więc teraz przyjmuję zasadę, że jak gram, to odpalam streama. Oczywiście jak uda się osiągnąć cel, czyli nazbierać na E Q, to podsumujemy sobie to też na filmiku, albo po miesiącu zrobimy podsumowanie, ale teraz sprawa wygląda tak, że streamy będą od poniedziałku do piątku w godzinach wieczornych, start między osiemnastą a północą, takie ruchome godziny, bo nieraz coś wypadnie, a to jakiś meczyk, te sprawy, więc na ten moment zapraszam tutaj na YouTube'a, wtedy możecie też ze mną porobić jakieś bossy na Celeście, poprosić o imbu, zapytać, gdzie ekspić paladynem, na co nie odpowiem, bo nie wiem, ale może ktoś inny będzie wiedział i poza tym będę też powoli ekspił na refugi, tak więc raz jedną postacią, raz drugą będziemy sobie grali. Możecie też mnie zaobserwować na Kiku, sporadycznie dla testu pewnie też tam się odpalę, chociaż głosowaliście, że wolicie na YouTubie, no ale zobaczymy. Dokładną godzinę startu streama będę codziennie podawał na moim Discordzie i na koniec jak zwykle pozdrawiam pozdrawiających, mile widziana łapka w górę na zachętę i słyszymy się w tygodniu. Siemano. Co odpierdala? <laughs> Jezu, co za...
Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.